Previously on Resident Evil.
No, witam ponownie, tu Harpun. Ponownie Harpun. <laughs> Kolejny epizod przed nami. Zobaczymy, co nam przyniesie. Bo szczerze to się tyle tu dzieje w tej grze. Co chwila mam przesrane. Jak nie topię się, to chcą mnie spalić.
Sir, what is going on?
Nie ma po prostu spokoju. No, nie przesunąłem, żeby nie było. No szefie, co tam?
You're out of time, I'm afraid. A rescue just isn't possible. Chris is traveling by sea. He won't reach you in time.
Chris?
Hmm.
He's all right?
No time to explain. I'll do what I can to stop the attack. O'Brien out.
To muszę spieprzać z tego statku. Krótko mówiąc.
Jackass here. The chief has filled me in on your predicament. There's only one thing you can do. Confuse the satellite's targeting system.
No coś takiego?
How the hell do we do that?
No, tylko jeszcze jak to zrobić?
I know everything about that ship. I can figure this out. Just get back inside for now. I'll radio you again soon.
No, jestem w środku. Zepsute. A gdzie jest ten boss? Tak nagle zwłoki takiego bydlaka by zniknęły? Proszę was. No, to jest sprawne. Pięć naboi. Starczy. No, trzeba jeszcze kliknąć coś. Hmm. Ogólnie mam trochę uraz teraz do jeżdżenia windami w tej grze. Kotku, kotku, czekaj, czekaj, kotku, chodź. Znowu mi chciał zasłonić monitor. <laughs> Ojej, znowu?
Stopped.
A jednak nie. To się zwyczajnie w świecie zacięła. Chociaż zapisywanie.
I know what you have to do. You're gonna use the U A V.
I Wi-Fi?
The U A V? There's a drone plane on this ship?
O, to jest samolot bezzałogowy.
Yep, Veltro used it to carry out their attacks last year. It's in a container on the foredeck. The U A V can discharge chaff that will throw off the satellite's targeting system.
Okay. And the foredeck is where we're going.
To nie tutaj.
You better move fast. Quint out.
Idź na pokład. Jeszcze jakby oznaczyli, gdzie mam iść. Tutaj w sumie zejdę na dół, to może będzie oznaczone. No, tam troszeczkę jest tych przejść w ogóle. Pójdę nie tam i będę potem się wracał. A dobra, nie będziemy pesymistami. Mi się wydaje, może to jakaś tabliczka jest. Przeczytania. Co tu jest? Kafeteria. To może tędy dojdę na pokład. Chociaż będę widział zaraz po następnym pomieszczeniu, czy się dobrze udaje, czy nie.
Idziemy na pokład? Parker? Trochę za długo to się kręci ogólnie, według mnie. Takie przedłużenie po prostu, bo... O. O. Dwóch przyjemniaczków, które chce do mnie... A jeden strzelił. O, te jajko tu wisi. Skąd te jajka się nagle tu wzięły? Pewnie będę jeszcze, to mi spadnie na łeb. A jednak obok sobie po prostu skoczył jakiś. O, ten też. Brutalu. No patrzcie, jak mnie kochają. Uj, wybuchnąć se. No to skurczybyku. Ten jeden strzał wystarczy. Amunicji by się przydało. To jakiś odcisk, ktoś chciał kurczaczka zjeść? Nie, no nie ma tam nic chyba. Już wyzbierane tylukrotnie. To nie wiem, czy jest sens nawet szukać. Ale dobrze pomyślałem, żeby oszczędzać troszeczkę tą amunicję, bo... Teraz by było jednym słowem... No nie!
She's still alive.
Jaja sobie robicie. Idź sobie. No kobieto, no... Wiesz, ile ty amunicji kosztujesz? Strzelaj do suczki. Lecim, bo... Ach. Teraz przynajmniej na strzała zejdzie. Nie mam czasu na takie pasztety. Chleba też nie mam, żeby posmarować. Duża pojemność w tym karabinie, a schodzą na strzała, no to trzydzieści dwa zombiaki prowizorycznie mógłbym zabić, jakby ta suka tu nie latała. O Jezu! No pogięło cię. To ona w ogóle to z mordy ma coś? Nie przeszkadzaj mi. Dobra, trudno, trzeba lecieć. Kij z Parkerem. Nie lubię go. On by mi też nie pomógł. Czekajcie, tu jest start gry. Nie, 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 nie. Gdzie jest tutaj winda jakaś? Muszę się dostać na pokład. Jakby się przydała winda, to by było bardzo proste wtedy. Dobra, przyjemnie, fajnie. Jest winda, jest winda.
Dobrze. Ziomeczki, a ja was do windy nie zapraszam. No ale chyba ich nie obchodzi to, że ich nie zapraszam. Do tego trzeba nawet z tego ładować i ładować. Dolne kajuty, mostek? Nie wiem, nie wiem. Mostkiem się na pokład dostanę. Tak, na pewno, no, no mostkiem na pewno. Tylko trzeba nie trochę się oleść.
The U A V's in the foredeck.
Jestem pewien, że to było tędy. Więc lecimy na ten pokład. Cóż, systemy komunikacyjne dalej nie działają. Zombiaczków nie ma coś? No, mi się wydaje. Ale czekajcie, czekajcie. Mam tą kartę, więc tutaj było taki coś do tego, żeby użyć karty. Może tam będzie jakaś amunicja, cokolwiek przydatnego. Więc warto. Customization Gear. Te nielegalne części są na pewno lepsze. A skąd to wiem? No bo są nielegalne. W takim żyjemy państwie, że wszystko co nielegalne jest lepsze. Więc lecimy windą. Jest pokład. Tylko zaraz. Na pokład czy pokład Promeda? No zwykło, nie? Chyba trzeba będzie. To zaraz się okaże, jak będą coś gadać, czy zombiaczki będą, to znaczy, że dobrze idę. A jeżeli nie, to...
Where's the U A V?
O, jest zapisywanie. O, idą te przyjemniaczki. <laughs> Pamiętacie jeszcze je? O ile oglądaliście w ogóle wcześniej, jeżeli nie, to są, jak to określił Stachu? Czy jak on tam ma? Aligatoro? Te aligatoro jaszczuro coś tam. <laughs> Ja już nie pamiętam. Aligatoro jaszczuro dinozaury chyba określił to. Już nic nie ma. Dobra, bardzo miło. Amunicję uzupełniliśmy. Bo te gady troszeczkę tej amunicji wcinają. I są szybkie, to jest najgorsze. No leżeć, leżeć, leżeć. To jest jakaś amunicja?
Enemies come back to haunt me.
Ups. Posuńcie się, posuńcie się, posuńcie się. No do broni automatycznej. Roślinka poszła, ale... Trochę dziwne są, no bo jakim prawem one się odsuwają ode mnie? Przecież nie jestem taki brzydki w grze przynajmniej. Leżeć. No piętnaście naboi tylko. Przecież co to jest piętnaście? Nawet nie trzech.
No ale w sumie bądźmy im wdzięczni, że w ogóle nam raczą dawać tę amunicję. Bo jakbym miał walczyć z nimi nożem, to trochę by było w ogóle nieciekawie już. Kurczę, ostro grzmocą. By w sumie tak wolno podchodzą i w ogóle się mnie boją, ale jak już podejdą i grzmotną, to naprawdę konkretnie to robią.
Finally, some peace and quiet.
To jest ten pojemnik? Dobra, otwórzmy go. I tu jest ten statek. Hmm, pokażcie, jak on wygląda.
Over here. Thank God.
A, coś małego. Chociaż to bardziej na wyrzutnie mi wygląda. Ten Żyd? No jest ten Żydek.
Huh. What could the B S A A want with me?
No jak myślisz?
Ah, how long has it been? One whole year?
I hate to disappoint, but you're too late.
Widzicie, od razu gra się rozpoczęła. Ja mówiłem, że to jest pieprzony Żyd, że nie należy mu ufać. I chce mnie zabić. To już widać po ryju po prostu takiego typowego Żydka. Nie wszyscy Żydzi są źli, nie? Ale tak... Niektórzy w sobie tak mają coś, no, że po prostu się spojrzy na ich mordę i widać ich intencje. To jednak nie jest takie małe chyba. A nie, jest w sumie. Ja myślałem, że to będzie duży samolot, którym sobie stąd
We need this launched as far as possible.
All set to go.
odlecę. A oni chcą wysłać jakiegoś ptaszka pewnie, żeby zmylić tą...
Gotta make that nanopack.
To słoneczne coś. No startuj.
Wind, we're good to go.
Okay, the remote pilot controls are in the ship's hold. That's why it's remote. Go through the side deck to get to the hold.
You could have told us sooner. Jeez.
No jejku. I do centrum kontroli. Chyba wiem, o co im chodzi. Ty na mnie czekasz?
You're wondering why I've deployed Regia Solis?
Yes. What's got you spooked? Isn't it a little premature to call down the wrath of God?
Hmm.
Zatuszować chcę.
Satellite targeting system. Enter authorization.
The time has come, O'Brien. Abandon hope, all ye who enter here.
Briana też chcę zabić?
Authorization approved. Firing laser.
O jejku. Minutę mam. <laughs> To będzie trzeba wydupcać tam szybko.
I've calculated how much time you have. Sending it now.
Obliczenie mam.
Are we gonna make it?
O, no to bardzo miło. Czekajcie. Szybkość strzału. O. A to są levele tego, czy po prostu dwie sztuki? Hmm, zaraz sprawdzimy. Nie, to są levele tego. Obrażenia na czwartym poziomie to sześćdziesiąt procent mi daje. Szybkość strzału zdejmijmy. Na drugim poziomie jest bardzo fajnie. Magazynek. Ja bym do czegoś innego zwiększył magazynek. Ja bym do tego z chęcią zwiększył magazynek. No bo tutaj to praktycznie nie jest potrzebna przeważnie moc, ale przy, przyda nam się po prostu dużo naboi tutaj. To oszałamianie to trochę mi niepotrzebne jest. No to obrażenia tutaj wsadzę. Spętanie zwiększa efekt o sto procent. Hmm. To dosyć śmieszne, bo tu pewnie w tych nielegalnych są o wiele lepsze, no bo tak normalnie pięćdziesiąt, a tu stówka, no to jest różnica. O, czekajcie. A czy się da w ogóle w inną broń wsadzić? Naładowany strzał? Może zwiększyć siłę, przytrzymuję przycisk ataku? Ciekawe, jakiej broni to jest. Czekajcie, nie no nie mogę nic wsadzić, tylko tamto do zwyklaka jest przeznaczone, widać? O, tutaj szybkość strzału właśnie trzeba z powrotem wsadzić. Bo to jest ważne, w dwóch takich samych części nie mogę wykorzystać. A no dobrze, a to mogę? No nie, czyli ogólnie nieważne jaki jest level. Oszołomienie. Dobra, tutaj to możemy w sumie pchać wszystko, nie? Co nam zostało? O, czekajcie, jeszcze trzeba z powrotem tutaj. Może zwiększyć siłę ataku, przytrzymując przycisk ataku. Hmm, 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 hmm. A szybkość sobie wsadzę. Czekajcie, obrażenia jeszcze można by zapakować. I teraz zwykle kosi, co? <laughs> Szybkość. O, pojemność magazynku. Chociaż w sumie, a niech jest tak po prostu. I to krytyczne. Nie no, nie korzystam z tego shotguna, ale niech to sobie tutaj posiedzi. Chociaż w sumie wyjmę to, bo może mi się kiedyś w jakiejś innej broni przyda. Niepotrzebnie trzymać w broni, której nawet nie będę używał, bo może potem gdzieś ją zostawię czy coś. Dobra. Ale ogólnie rzecz biorąc, to chyba lepiej podniosę sobie tego shotguna, bo nie mam amunicji. Ale to jest tylko siedemnaście naboi. Dobra, lecim tam. Co się będzie?
Going. Don't have time to play with monsters.
Dobra, fajnie, nie mamy czasu, ale ja nie mam też amunicji. O, jest amunicja. Jest i samobójca. O! Za szybko biegnie. No, daliby trochę inną amunicję, bo... Znaczy do innej broni po prostu. Coś do automatyka. Akurat zielicho podnoszę, a ty mnie atakujesz. Nie no, trudno, pójdzie mi trochę tego zielicha, ale muszę lecieć, bo czasu mi zabraknie. Już trochę nazbierałem tego. Padł, padł.
Heating up.
No dobrze, widzę, że się robi gorąco.
We have very little time.
Jeszcze ten kretyn tu. Ale nic mi nie zrobił. Dobra, trudno. Tu może nic nie będzie. Ach, nadzieja matko głupich. Uj, uj. Trochę niefajne takie zagranie. Chociaż z drugiej strony fajne. Spontaniczne. Dobra, mam dziewięć naboi. <laughs> I będę musiał jeszcze przebiec przez pół statku w cztery minuty z dziewięcioma nabojami. Bardzo fajne perspektywy są w tej grze na ten...
We're out of time.
Come on, you don't want to die here, do you?
No nie strasz, kobieto. Wiem, że trochę się ociągałem. No ta winda też nie za szybko jedzie. Dobra, śmigaj, śmigaj, śmigaj. Śmigaj. Uuu. Co, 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 co tu się dzieje? Tam muszę się dostać, dobra. Wszystko jasne. To jest tutaj.
Wait! Damn, don't you ever quit?
Ej, nie mówcie, że jeszcze tą dziwkę tutaj coś się da zrobić. To nie jest pokój kontrolny. Dobra. Aj, nie poszedłem tędy, co trzeba. No niby fajnie, że częściej, ale ile czasu mam? Rachel? To super. Też... No weź się odczep ode mnie. No fajnie, fajnie, śmierdzi zjadła. Tam jest amunicja. Ale nie zdążę po tą amunicję nawet iść. Ach. Ojej. A, skoczyłem. Trzeba tutaj bić? Nie, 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 jeszcze trzeba tędy przejść. Mm.
Sorry, but I don't have time to play with you.
O Jezu! Jeszcze tego tu brakowało tylko. No, to bez jaj, nie mam roślinki jeszcze. A, puść mnie. A, zatłukli mnie. Kurde, przegrałem, ja nie mogę. Tylko ciekawe, skąd będę startował. No ale co to się w ogóle dzieje, no? Przecież to jest myśl niepojęta po prostu. Jeszcze mi ten czas odjęli. No proszę was, no ludzie.
H? Don't you ever quit?
No nie odpuszczę widać. Dobra, skoczę tam po tą amunicję, bo... No kurczę, jak nie postrzelam troszeczkę, no to widzicie. Nic nie zaradzę na to, co się dzieje.
Where are the remote pilot controls?
Dobra, chociaż będę tych zdejmował. Jezu! Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. I teraz będą mi jakieś ekstra bronie dawać, magazynki i to wszystko, kiedy ja nie mam czasu nawet tego podnosić. To jest takie kuszenie po prostu. A ten tu gdzie polas?
Sorry, but I don't have time to play with you.
Jest. I ja tego nie mogę podnieść? Dobra. To było mocne. Już się bałem, że umrę, ale zaryzykowałem. No w sumie granaty miałem. Jednego zabiję, żebym sobie mógł przejść. A drugi mnie zaatakował, bo ta Rachel mi w plecy wjechała.
These are the controls.
To jest ten controller room?
Come on, make it.
Jo. Dotrwałem jakoś. No niestety pierwszy raz padłem, trudno. Sami widzieliście, co się działo. Ale to jest nauczka na przyszłość, żeby skanować te potworki i mieć więcej zioła. Uda się? Ktoś próbował to strącić? No, Żydek. Ciekawe, czy wie, że nie trafi. Ostro. Ogólnie to mógłby może tym wypalić chyba. <laughs> Ale powstałaby taka para, że ciągle by lało. Ja nie mogę. I to jak? Albo tsunami. <laughs> Też można. Okej, fajnie po nas.
No, koniec kolejnego epizodu. Dziękuję, zapraszam po więcej. Jeszcze zobaczymy celność. No, śmierć niestety nastąpiła. Trudno. No, celność nie była naprawdę fascynująca, ale to wszystko było z pośpiechu. Człowiek nawet sobie nie mógł przymierzyć spokojnie czy cokolwiek. Dobra, idziemy dalej.